Dziś oglądałem kilka odcinek serialu pod tytułem Easy Polish. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie Chińczycy obchodzą chiński Nowy Rok, dlatego wróciłem do swojego rodzinnego miasta, by odwiedzić swoich dziadków ze strony matki. Postanowiłem skorzystać ze swojego wolnego czasu, by relaksować się i nauczyć się coś ciekawego. Oczywiście, dla mnie to oznaczałoby albo Java, albo język polski. Zazwyczaj lubię oglądać teledyski, a nie filmów czy sportu. Oprócz tego, przez dłuższy czas chętnie poświęcam dużo wolnego czasu oglądaniu wykładów internetowych w formie edukacyjnej. Na przykład, w listopadzie w zeszłym roku obejrzałem kilka odcinek serialu Uczmy się polskiego, a mi się podobało. Jednak, ten serial był trochę stary, więc chyba potrzebne mi coś bardziej nowoczesnego w nauce polskiego. Uważam, że powtarzalne ćwiczenie jest kluczowe do osiągnięcia sukcesu w nauce języków obcych, dlatego postanowiłem oglądać kilka odcinek serialu Easy Polish, głównie prowadzonych przez Justynę Fuchs, która zapytała ludzi przy ulicach w Katowicach. Zawsze mówiła bardzo szybko, więc musiałem się skupić, gdy spróbowałem ją zrozumieć bez rzucenia okiem na napisy. Postanowiłem poćwiczyć swoje słuchanie, słuchając Becoming an Adult i Śniadanie na trawie, powtarzalnie bez rzucenia okiem na napisy. Po oglądaniu takich odcinek, poczułem poszerzanie swojego polskiego słownictwa. Nauczyłem się dużo użytecznych wyrażeń, na przykład, na łonie natury, nie owijaj w bawełnę, nie śmierdzę groszem i z dala od zgiełku. Myślę, że brak słownictwa sprawia duże kłopoty w porozumieniu rozmów prowadzonych przez Polaków. Chyba słownictwo jest najważniejszym aspektem w nauce języków obcych. W końcu powtórzę jeszcze raz, że chciałbym randkować i ożenić się z jakąś polską dziewczyną, która chętnie porozmawiałaby codziennie po polsku ze mną, więc serdecznie zapraszam polskie dziewczyny, które podziwiają mój poziom polskiego. Mam nadzieję, że polscy chłopcy nie będą źli.